Co to był za wieczór? Emocje podczas ogłaszania zwycięzcy sięgnęły zenitu. Z radości oszaleli wszyscy, i ci mniejsi, i ci nieco więksi. Przeżyjmy to jeszcze raz.
Przez dwie godziny koncertu oczy milionów skierowane były na tych wykonawców. Emocje udzielały się wszystkim, widzom przed telewizorami, wykonawcom i tym, którzy kibicowali im w arenie.
W tym momencie arena oszalała z radości. To emocje, które trudno opisać, a jeszcze trudniej zrelacjonować na żywo. Oszalała publiczność, prowadzący, także jej rodzice.
To jest nierealne, nierealne. To były emocje, wrażliwość. E, nie, przepraszam, ale nie mogę.
Głos odebrało także twórcom piosenki Superhero.
Nie wiem nawet, co mam jeszcze powiedzieć, po prostu...
Jesteśmy w absolutnym szoku, naprawdę. Ja się, ja się chyba nigdy tak nie darłam.
<laughs> To prawda, nigdy się tak nie darła.
Ten moment był dla mnie absolutnie jakiś wariacki.
A to wszystko dzięki niej. Od początku do końca wierzyli jednak fani na całym świecie. Do końca nic nie było pewne, głosy rozkładały się bardzo równo.
Leci do korporacji transportowej.
Osiem punktów leci do korporacji transportowej.
Ostatecznie zdecydowali internauci, przyznając rekordową liczbę punktów. Szczęścia z wczorajszego wieczoru starczy dla nas wszystkich na długo. Dziecięca radość dotknęła tych małych i tych dużych. Miejmy nadzieję, że zostanie z nami na dłużej.